Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W szesnastą niedzielę zwykłą roku C Kościół daje nam do rozważenia w liturgii fragment Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału dziesiątego, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego drugiego. W tej Ewangelii Jezus mówi: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Dzisiejsza Ewangelia, zaczerpnięta od świętego Łukasza, jest często interpretowana i komentowana. W wielu opracowaniach na temat dzisiejszej perykopy napotkamy stwierdzenie, że Pan Jezus upomniał czy nawet zganił Martę, która go zaprosiła, że zamiast słuchać Jego słów, ona woli krzątać się w kuchni. Zamiast spędzać czas ze swoim gościem, oddawała się pracom domowym. Ta interpretacja jednak nie do końca oddaje sens dzisiejszej Ewangelii, bo przecież Marta nie zrobiła nic złego, wprost przeciwnie. Ona się zachowała naturalnie i jak najbardziej na miejscu. Przyszedł do niej ktoś ważny, gość, na którym jej zależało, i ona chce go ugościć najlepiej jak potrafi. Jak dobra gospodyni dwoi się i troi, by go godnie przyjąć. I w tym nie ma nic złego. Jezus nie za to upomina Martę. Nie czyni jej uwag, że chce go przyjąć godnie. On zwraca jej i naszą uwagę na coś innego. Chrystusowi chodzi o to, by zabieganie Marty nie przysłoniło jej tego, co najważniejsze. By zewnętrzna otoczka nie zasłoniła jej istoty spotkania. By w swoim zabieganiu nie rozminęła się z Jezusem i nie przegapiła swojego czasu, jaki może z Nim spędzić. Na to zwraca uwagę Marcie Pan Jezus, by się z Nim nie rozminęła, by nie straciła z oczu tego, co najważniejsze. Taki jest sens dzisiejszej Ewangelii. I kiedy w ten tekst szczerze się wsłuchamy i głęboko nad nim pochylimy, to wtedy zobaczymy, jak jego przesłanie jest aktualne dzisiaj. Jak bardzo słowa Jezusa wypowiedziane do Marty są aktualne dla nas, ludzi żyjących współcześnie. Bo oto spójrzcie, często powtarzamy, że jesteśmy zagonieni, że nie mamy na nic czasu, że nas pochłania pęd codzienności, że nam czas umyka przez palce. Pędzimy w zagonieniu współczesności i mówimy, że brak nam czasu. Ile razy ktoś mówi: nie mam czasu się pomodlić, nie mam czasu iść do kościoła, nie mam czasu się spowiadać.
Tak nas pochłania codzienność, że zaczyna nam brakować czasu dla Pana Jezusa. I dlatego Ewangelia dzisiejszej niedzieli jest tak bardzo nam, ludziom współczesnym, potrzebna. Dlatego ona jest tak bardzo ważna i aktualna. W postawie Marty odnaleźć się dzisiaj może tak wielu z nas. I do tak wielu z nas Jezus mówi: troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Niewiele potrzeba. Jezus wie, że zagonienie Marty jest potrzebne, ale zarazem widzi, że ono nie może stać się celem samym w sobie. I tak samo Jezus wie, że dzisiaj człowiek musi pracować, by utrzymać siebie i rodzinę. Wie, że ważna jest szkoła, uczelnia, praca, trud, wysiłek. Ale On nas prosi, tak jak przed wiekami prosił Martę, byśmy w tym całym pędzie nie zapomnieli, że On jest i że czeka na spotkanie z nami. I On nam przypomina, że naprawdę potrzeba mało, że ta relacja z Nim jest tylko cząstką czasu, który nam przecieka przez palce. Ale zarazem Jezus przypomina, że każda chwila, w której On jest obecny, jest najlepszą cząstką czasu, którym dysponujemy. Jesteśmy zagonieni, bardziej nawet niż ewangeliczna Marta, a w tym szalonym pędzie potrzeba tak niewiele. Pięć minut rano, by się pomodlić, by rozpocząć dzień z Jezusem. Pięć minut wieczorem, by dzień przed Bogiem podsumować i z Bogiem zakończyć. To przecież tak niewiele w perspektywie minut, którymi dysponujemy przez cały dzień. Widzisz, jak aktualne są słowa Jezusa? Troszczysz się o wiele, a potrzeba tak mało. Kilku minut rano i kilku minut wieczorem, by siąść u Jego stóp i z Nim porozmawiać. Mało, a tak często i z tego minimum rezygnujemy. Jedna godzina w tygodniu, by spotkać się z Jezusem na niedzielnej Eucharystii. Cóż to jest wobec godzin, które są nam podarowane przez tydzień? Godzina. Jedna, tylko raz w tygodniu. Prawdziwie potrzeba tak mało. A nam nawet żal tej jednej godziny dla Jezusa. Tyle nas ona kosztuje. A przecież ta niedzielna msza święta to jest najlepsza cząstka tych setek godzin, które przeciekną nam przez palce. Tylko że nam nawet tej jednej godziny żal. Teraz w czasie wakacji, urlopów, kiedy jesteśmy w trasie, tak trudno nieraz odnaleźć Kościół. Tak bardzo nam się nie chce przerwać wypoczynku i na godzinę pójść na Eucharystię. Tłumaczymy sobie, że mamy wolne, że wakacje, że pogoda, że chcemy wykorzystać czas. Tak nam żal tej jednej godziny niedzielnej Eucharystii.
A Jezus jest i czeka. Czeka w każdym kościele, tak jak czekał na Martę w jej domu. A więc widzisz teraz, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba naprawdę mało.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek Dobrej Nowiny, najpierw przesłuchaj go do końca, a później wyślij link znajomemu. Ksiądz Jakub Łabuz. Do usłyszenia.
Jak w uczniowskim zeszycie jakieś trudne zadanie. Takie dziwne jest życie, wielki znak zapytania. Co jest najważniejsze? Co jest najpiękniejsze? Co prawdziwe, jedyne, największe? Za co warto życie dać? Kochać co dzień od nowa, kochać co dzień goręcej, co dzień być blisko Boga, razem z Nim iść przez świat. To jest najważniejsze, to jest najpiękniejsze, to prawdziwe, jedyne, największe. Za to warto życie dać. Niech słowa tej religijnej piosenki nas mobilizują, byśmy nie żałowali tych pięciu minut dla Jezusa rano i wieczorem i tej jednej godziny nawet w czasie wakacyjnego wyjazdu. Naprawdę potrzeba mało albo tylko jednego.